Cześć, witajcie, jestem Denvera. Dzisiaj gramy w grę Late Night Mop, czyli po polsku Mop późną nocą albo coś takiego, nie wiem, jak to przetłumaczyć te. Ała, moje uszy.
Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup? I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
Aha, czyli zadzwonił do nas chłop i powiedział przez telefon: no stary, słuchaj, przyjdź do mnie ogólnie, czy mógłbyś do mnie przyjść, posprzątać mi w domu? A takie, no spoko. O kurde, czekajcie, czy ja mogę? Ja nie mogę, no, ja nie mogę pauzy nacisnąć, nie. Takie gry są najgorsze. Pick up mop. Ale to się... Nie, ja se czekajcie, <laughs> muszę ściszyć na słuchawkach, bo ja chyba zawału dostanę. O kurde, no. Powiem wam, że door is blocked. Pick up trash. Aha, że tutaj mam ten, co muszę posprzątać. Łazienkę, pokój, tą, nie lodówkę, tylko kuchnię, przedpokój, biuro i ten, jakiś tam jeszcze. A, to już się zaczyna, tak? Dobra, no to mopujemy, no jak tak mówią, no to zabieramy się do pracy. Sprzątujemy, sprzątujemy. A mogę wziąć dwie? Nie, nie mogę wziąć dwóch. Dobra, no to... Okej, no to co? Robimy to, co do nas należy. Aha, ja już widzę, że prąd na pewno wysiądzie. Bo jest tutaj świeczka zapalona. A to, że świeczka tutaj jest... Najgorsze jest to, że ja nie wiem, co się w tej grze spodziewać. Nie wiem, co tu jest totalnie. Pobrałem ją po prostu tako, bo było niby dobry rating, że fajna gra. Że jest jakiś, wiecie, te, no, jak się to nazywa? No. No recenzje były dobre, tak, o. Mamy kuchnię posprzątaną, dobra, dobrze jest. Jabłko. Halo? A co tu jest w ogóle? Mogę tu wejść? A tu jest, co tu jest? Aha, to jest ten przedpokój cały, tak? Tam pada deszcz. Co tu jest? O, klucz do biura.
Jak mnie ciary przeszły. Get outta here! Get outta here! Co ja mam zrobić teraz? On tu stoi. No idź stąd! Mam się rzucić butelką? Idź! No nie chcę tam iść. Cześć. Get out of. Ale to było creepy, ja pierdzielę, co to było w ogóle? Dobra, podniosłem klucz do tego w ogóle, do office'a, jak się office, co to jest? Biuro. Do biura. Biuro. A tu jest ten cały przedsionek C, nie? Chyba. Przedsionek C. A wiecie, co ja wam powiem? Bo ja tak podniosłem ten klucz i ja wiedziałem na bank, że coś będzie nie tak, nie? I dlatego nie, zamiast iść, wiecie, zrobiłem to? Hallway jest. Zamiast jak normalny człowiek, wiecie, od razu rurę, to ja pierdziu, się wystraszyłem tego. Szafy. A ten mopę jakoś ma limitowane, czy ja mogę sobie mopować, ile chcę? Za chwilę nie będzie. Musisz pomoczyć mopa. Zamocz mopa. Jest tu czat głosowy? Mogę z nim pogadać? Tak średnio. Ja nie wiem, jaki tu kurde. Ale mnie w wątrobie kurde pruje. Już? Czekaj, kitchen, living room. Dobra, living room mamy zrobione. Została łazienka, biuro i te łóżka C. Dobra, gdzie jesteś, chamie jeden? Wiem, że tu. Uuu, ba, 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 bu, ba, ba. Mogę zamknąć drzwi? Nie mogę, no bo po co? To jest śmietnik? Ta. No będzie teraz w drzwiach, patrzcie, na bank będzie teraz. Podniosę głowę, on będzie stopać. 3, 2, 1. A, bo jednak nie. Chamie jeden, nie, my też mi słuchawki prawie spadły. O, no nie wiem, co to było, ale wiem, że tam był Big Mac Cock, kurde, John. Dawaj te puszki do tego śmietnika. Dobra. Ba, ba, ba. Gdzie jesteś, chamie jeden? Klucz!
Nie. Wait a minute. Ja nie mogę pauzę nacisnąć. Dobra. No weź zamknij się, ty chamie jeden. Wiem, że tam jesteś gdzieś, kurde i... A czekaj, ale gdzie ja mam teraz iść? Bo teraz, czekaj, nie trzeba, stój. Gdzie jest bedroom? Bedroom jest tu? <laughs> Wiedziałem, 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 że się tak stanie, wiedziałem. To ma być... O! Ja za każdym razem się nie chcę... O, nie, nie chcę, nie chcę w to, błagam, proszę. Gdzie on jest? Zamknij te drzwi. Gdzie jest śmietnik w ogóle jakiś tutaj? Jest był jakiś? Nie, idź, cicho być. Gdzie ja to mam wyrzucić? Tu jest tu kubeł jakiś? Tu jest. Aha. A wiecie, to jest specjalnie tak zrobione, nie? Że, wie, że ja biorę śmieć i muszę się odwrócić w tą stronę. Za mną. Za mną. Która jest godzina? 22:24. No, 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 no. On będzie zaraz w tych drzwiach. On tam jest, on tam będzie. No i on se tam pewnie drepta powoli, co? Zrobię 360, co? Dobra, teraz. Na bank będzie na łóżku, patrzcie. Dobra. Ja nie wiem, jak długa jest ta gra, ale wiem, że... Nie trzaskaj, nie macie, odejdź. Gerara babara. Dobra, ostatni śmieć został. Dobra, ostatni ten. Dobra, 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 dobra. Myj to, myj to, myj to. Ha, ha, ha. Dobra, ostatnie. Ja wiem, że on tu idzie. Ja wiem, że on tu idzie. Ja wiem, że on tu idzie. Nic się nie stało? Cisza przed burzą. Bathroom, bedroom. No przecież to jest bedroom. Czy to nie jest bedroom? Co to jest? No posprzątałem Aha. Nie no. Specjalnie na samym końcu pokoju była ta puszka. Nie. Odejdź. Dobra, synu. Właśnie w tej chwili. BAM! Albo jednak nie? Ej. Yo-yo man. Yo-yo man. Yo-yo man. Co tu jest?
Sobie trochę przyciszę słuchawki, nie żeby coś, ale wiecie, o co chodzi, nie? Trzeba pomopować fajnie, żeby nie było mokro. Wiecie, co chodzi, raz, dwa, trzy. Nie dreptaj tam, nara, idę stąd, nie patrzę się do góry nawet. Posprzątałem? Tak, master bedroom, ha, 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 bez to. No to jest kibel. Co, świeczki powyrzucać? Co jest? You need to trash to... Ha? Co? Stała mi łazienka, a łazienka przecież jest tu. Ale tam nic nie mogę więcej zrobić. Halo? No nie mogę. Muszę kibel nie. Dobra, muszę się wrócić, ewidentnie. Teraz mi wywali na bank przed tych drzwi. Patrz to. Man! Are you there or no? A, ba, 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 ba? Biba babu. Bubaba. Bubabo. Aha, to są te ostatnie drzwi. To są te ostatnie drzwi. Bibu baba? Tak. Nie, ja nie wiem, co jest gorsze, ten korytarz tam, czy ta zasłonka za mną. Uuu! No nie, no dlaczego wy to robicie specjalnie, tak że te śmieci tak... Go home. Go home! Nie dotykaj mnie. Proszę. Odejdź. Zostaw. Nie. Wiedziałem. Nie. Nie. No nie. I mi teraz pisze. Sprawdź, co to za dźwięk. Co mnie to interesuje? Posprzątałem, posprzątałem, tak? Wiedziałem, wiedziałem. Ty chamie, ty chamie nie ty. Dlaczego mi to zrobił?
It might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house. Anyways, I hope you're good and healthy and alive. <laughs> Okay, bye.
Oh man. To było krótkie, ale na moją psychikę za dużo tego było. 13 minut mam nagrać, 13 minut. Czuję się, jakbym nagrał 20 albo 30. Ja pierdziu. O, wow, dlaczego wy mi to robicie? Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie suba i piszcie, czy chcecie więcej takich krótkich, creepy rzeczy, albo jakieś filmy, indie, albo gier. Po prostu wybrałem to, bo był dobry rating, tak? Nie miejcie mi tego za złe, dziękuję. Do widzenia. Nara, yo.